Dzień dobry Państwu, zapraszam na program Tele-F. W dzisiejszym wydaniu tego niesamowitego programu zajmiemy się kwestiami typowo grudziądzkimi, czyli najwspanialszego i najpiękniejszego miasta w Rzeczypospolitej Polskiej, jaki można, że tak naprawdę powiedzieć, na całym świecie. A więc pierwszą kwestią będzie, że od pierwszego listopada bieżącego roku, czyli cztery dni temu, weszła nowa stawka opłat za wywóz śmieci dla typowych osiedli blokowiskowych w Grudziądzu. Większość mieszkańców Grudziądza mieszkają na takich typowych P R L-owskich osiedlach. To także dotyczy wielu kamienic, więc tak naprawdę nie, no to jakby zrobić taką piramidę, gdzie l-, mieszkają to najwięcej w, y, mieszkańców Grudziądza najwięcej mieszka w blokach. Potem myślę, że są domki jednorodzinne, wielorodzinne, kamienice i potem inne budynki, chociaż różnie. Musiałbym policzyć, na pewno, na pewno tego y, y, trzeba wiedzieć, że w blokach mieszka najwięcej, no między innymi jest to osiedle Lotnisko, Rządz, Strzemięcin, Mniszek ma bloki, mm, osiedle Wyzwolenia, osiedle Batorego, y, Tysiąclecia jest osiedle, całe Tarpno i tak dalej, i tak dalej. Długo by można było wymieniać, ile tych blokowisk w Grudziądzu jest, oczywiście bardzo dużo. I to jest pierwsza sprawa i no bardzo źle, że Grudziądz podwyższa znów, y, stawki za wywóz śmieci, ponieważ one już i tak były dosyć duże i najbardziej Rada Miasta Grudziądza, gdy coś podwyższa, to właśnie te śmieci, y, się najbardziej kumuluje te, y, podwyżki. Drugą kwestią będzie, y, projekt miejski, grudziądzkich miejskich oczyszczalni i ścieków. Nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywa, ale grudziądzkich wodociągów ogólnie. Grudziądz słynie ze swoich cudownych wodociągów, dawniej miałby bardzo słabe i wszystko płynęło dosłownie do Wisły. Teraz Grudziądz jest bardzo zaawansowanym miastem pod tym względem, ale mimo wszystko grudziądzkie wodociągi postanowiły, że zrobią coś nietypowego, ponieważ rozpoczynają oni projekt bardzo ciekawy, ponieważ jest on ekologiczny i ciekawy w niedobrym tego słowa znaczeniu, ponieważ no właśnie, z jednej strony jest ten wywóz śmieci, a z drugiej strony, y, wodociągi miejskie inwestują w zbiorniki retencyjne, y, po, i ta decyzja, y, była potem, gdy była ta katastrofalna i tragiczna w skutkach powódź w-, na południu Polski, która, mm, naprawdę na południu Polski to jest duże zagrożenie, ale w Grudziądzu, jak się spojrzy na taką mapę Grudziądza, tutaj osiedle Strzemięcin na górze, no całe miasto na górze, I od strony Wisły nic nie zagraża. Wisła i Rów Hermana by mogły wylać, ale na co? Na rodzinne ogródki działkowe? No to nie jest aż tak bardzo groźne, a jednak plusem jest za to to, że nie zrobili, że nie, nie zrobili, nie chcą zrobić, bo to jeszcze się nawet nie rozpoczęło, tego po prostu jako jakaś zbiornik retencyjny, tylko przy okazji z tego zrobić park, a to bardzo przydatne, tym bardziej, że w Grudziądzu powstaje nowa dzielnica Dębowe Wzgórze, a także silnie się rozwijają budynki wielorodzinne w okolicy Jeziora Tarpińskiego, więc parki myślę, że przy Jeziorze Tarpińskim i na Dębowym Wzgórzu przy Jeziorze Rządz, a Jezioro Rządz jest, mm, tam jest pompownia, która powstała w wyniku tego, aby nie doszło do cofki do Wisły, więc coś tam ma z powodziami jednak wspólnego ta dzielnica. Mogłyby takie zbiorniki retencyjne powstać, ale te, te zbiorniki retencyjne, historia była taka, że początkowo były, żeby ratować Grudziądz przed powodzią, potem to wylało, w... wiadomo co, po to, żeby ratować ekologię na całym świecie, bo świat przecież płonie, wiadomo, i trzeba ratować, bo wiadomo, że jak się w Grudziądzu zbuduje zbiornik z wodą, to ekologia uratowana. Ja dziękuję za oglądanie Tele-F-u i zapraszam na dzisiejsze królicze światowe informacje, które będą bardzo ciekawe, bo dzień przed wyborami samorządowymi w Wielkim Księstwie Królików.